Przystępujemy do kolejnego projektu. Pan Robert chciał zabrać głos? Aha, już opinię do udzielenia pomocy finansowej w formie dotacji dla województwa opolskiego na realizację zadania opracowanie dokumentacji technicznej wałów przeciwpowodziowych Kędzierzyn-Koźle i Lasaki – Poborszów. Proszę bardzo, przewodniczący Komisji Finansowej.
Komisja Finansowo-Gospodarcza pozytywnie ten projekt uchwały zaopiniowała. To wszystko.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan Grzegorz Chudomięt.
Ja mam pytanie, <clears throat> panie prezydencie, bo my tutaj wychodzimy naprzeciw, jeżeli chodzi o projekt, tak? I teraz wydamy pieniądze na ten projekt, a co się stanie w momencie, kiedy środki na budowę się nie znajdą? No bo to zadanie nasze nie jest, nie? Okej.
Propozycja ujęcia tego wsparcia w budżecie gminy wynika z faktu, że staramy się zabezpieczyć miasto przed powodzią. To prawda, nie jest to nasze zadanie. Ale otrzymaliśmy po iluś tam spotkaniach odnośnie bezpieczeństwa przeciwpowodziowego miasta propozycję od pana marszałka, który zaprasza nas do współfinansowania tej inwestycji. Konstrukcja miałaby polegać na tym, że gmina przeznaczy 800 tysięcy w ciągu 2 lat na przygotowanie projektu tych wałów, a zarząd województwa ze środków unijnych z nowego okresu programowania zabezpieczy finansowanie wykonania tego wału. Ale prawda jest taka, że nie mamy żadnej gwarancji na piśmie i takiej nie może być na tym etapie, że to zadanie zostanie wykonane. Słucham? Nie ma środków. Co więcej, może być tak, że będzie inny zarząd województwa.
I nie wiadomo, czy będą. Tak.
Aczkolwiek mam nadzieję, że istnieje coś takiego jak pojęcie ciągłości władzy Jakieś tam ustalenia, zobowiązania i koszty poniesione będą uwzględnione, ale nikt nie jest w stanie nam zagwarantować, że jeżeli wydamy te pieniądze, finał będzie taki, jakiego oczekujemy. Ale trzeba jasno powiedzieć z drugiej strony, że gdyby gmina się nie włączyła i nie pomogła przygotować tej dokumentacji, to jeżeli byłyby takie środki, albo inaczej, byłoby bardzo trudno je pozyskać na to zadanie. Więc no, nie chcąc być biernym w oczekiwaniu na rozwój wydarzeń i pominiętym, tak, słuszna uwaga, uważam, że warto spróbować i na pewno ta dokumentacja będzie wykorzystana. Dziękuję.
To jest pewnego rodzaju szantaż, nie?
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan sekretarz.
Ja tylko chciałem Wysoką Izbę poinformować, że 5 kwietnia w Zarządzie Urządzeń i Melioracji w Opolu został ogłoszony i skutecznie rozstrzygnięty przetarg w tej chwili właśnie dotyczący wału Kędzierzyn, czyli ten wał, który tutaj my sygnujemy jako tak zwaną ścieżkę rowerową. Ten wał zakłada w pierwszym etapie wykonanie membrany uszczelniającej na całej jego długości. I to jest w ramach projektu i Wybuduj. No według informacji rozstrzygnięć zakończenie robót budowlanych powinno nastąpić w październiku tego roku. Także to jest sytuacja już, która ewidentnie na tym etapie jest rozstrzygnięta.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Ty co mi zabrałaś? Ukradłeś mi. Ja mam trójkę. No zobacz. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Głosować na mój. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Kto z Państwa się wstrzymał, proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Dziękuję bardzo. 23 za, przeciw 0, wstrzymujących się 0, obecnie nie głosujący 0. Uchwała została podjęta.
Kolejny projekt uchwały w sprawie przekazania środków finansowych dla policji. Projektem uchwały zajmowała się Komisja Finansowo-Gospodarcza. Bardzo proszę, pan Robert Młodziński.
Komisja Finansowo-Gospodarcza jednogłośnie pozytywnie ten projekt uchwały zaopiniowała.
Dziękuję pięknie. Otwieram dyskusję. Zatem przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Kto z Państwa się wstrzymał, proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Dziękuję bardzo. 22 głosów za, przeciw 0, wstrzymujących się 0, obecnie niegłosujący 1. Uchwała została.